Mam życia.
Cieplej było. A ty zimno dla ciebie.
Nie mam życia.
W nocy muszę ja, kurwa, non stop wstawać, kurwa, podkładać.
Szanowni Państwo, kochani moi,
Żeby ciepło w domu było. No tak, żeby pan Krzysztof nie zmarł, żeby był zdrowy, szczęśliwy, wszystko jeść mu zrobić.
kochani moi, kochani moi, najmilsi moi, Warmianie, Warmianie, nie ty kupowałeś.
Tego kotleta to lapsa dam, będzie zadowolony.
Warmianie, kochani moi,
To wszystko, to pochwal się, co ty kupiłeś. No pochwal się.
kochani moi, ja was proszę z całego serca,
Nawet nie chcę się pochwalić.
poszukajcie tam dla mnie chałupki jakiejś.
No właśnie.
W miejscowości Wilkowo, na kolonii może być. Moje tam nie mieszkałem.
6 krów, 4 świnie, oj, będziesz dobrze żył.
Bo miasto, a jeszcze Białystok, to nie jest miasto. To jest miasto bandyckie, mordercze.
Aha.
I nikt tu proszę, żeby nie zaglądał. Ani turyści proszę, ani nikt. Proszę was, Warmianów, pomóżcie mnie wyjechać z tego miasta. Do was. Z całego serca was proszę. Z całej duszy proszę. Bo jeżeli nie, to trzeba nie. Jeżeli nie chcecie, żeby ja żył dalej i nie pomożecie mnie, Warmianie, to naprawdę
To non stop straszysz. Straszysz, że otrujesz się.
mnie nie zobaczycie.
Jaki to sens tego słuchania?
Mnie nie zobaczycie. Nikt mnie nie zobaczy.
Prawie 3 lata słuchać. Popełnię samobójstwo, powieszę się, o.
Tylko proszę was, później spalcie mnie na chruście.
<laughs> Śmiechu warte. O.
Z całego serca proszę. A moje prochy rozrzućcie tutaj po parku. Zarośniętym tym burdelu. Bo tak tylko w burdelu jest zarośnięty park. A jeszcze do tego jest zdrajca na urzędzie. Na wysokim stanowisku. Poszło pismo do jego. Zobaczymy, co on odpisze. Dlaczego on zdradza tajemnicę moją dla Mariusza Chodora?
Złap! O wszystkich, o podatkach, nie o podatkach. To jest ochrona danych. Nikt nikomu nie powinien zdradzać. Nie powinno być na YouTubie podawane. Czy ja takie pismo napisałem, czy jest takie. Powinno być zachowane w tajemnicy.
To, co my nagrywamy, oczywiście pan się zgadza.
Ani zgadzam się sam, dlatego,
Ponieważ
że dość mego życia. Ja nie chcę tu żyć. To dla mnie ziemia męcząca. To dla mnie ziemia nie moja. Zdradliwa. To nie moja ziemia. Moja ziemia na Warmii.
Tak, 12 lat.
Tam moja ziemia.
Jako dziecko 12 lat. I jako dziecko przyprowadził się do Białegostoku i ogółem całe życie tu mieszkał i mu się nie podoba Białystok. O, to jest wypowiedź.
Nie podoba się Białystok z tego powodu, że ile lat od urodzenia do 75 roku mieszkałem na Warmii, ani razu nie dostałem po łypie. Ani razu mnie nie okradł. Ani razu mnie nic nie zrobił. Ani w szkole.
No próbowali cię tam okraść. To nie pamiętasz, jak opowiadałeś?
Przepraszam bardzo. Próbowali, ale nie mnie, bo ja jeszcze byłem małym gówniarzem. Miałem lat
No to rodzinę twoją.
11 lat.
No. Bo tam ogółem, ja powiem, że tam, co tam?
I to
Miasteczko mało, ile tam mieszkańców? 20 domów było? U ciebie tam jeden dom, bo to kolonii.
gdzie? Gdzie? Gdzie?
No tam, gdzie ty mieszkałeś.
Gdzie mieszkałem? Ja mieszkałem na kolonii, 3 kilometry od wsi. Było ponad 100 domów. Ponad 100 domów było, a zostało się jeden. A został się jeden nasz tylko. Bo tak ludzie opuszczali. Powiem, z jakiego powodu opuszczali. Chcesz wiedzieć, proszę bardzo. Mówili, bo to ziemia jest odzyskana. Ziemia przelana krwią męczącą naszych rodziców. Dziadków, babci i tak dalej. Tam ziemia jest niemiecka. Tam nie polska ziemia. Tam szwabska ziemia. Ale Polacy odzyskali. A kto odzyskał? Mój pradziadek. Piłsudski. Piłsudski. On powiedział, stanął i powiedział,
Ile lat temu to było?
że nie będzie rządzić ani Szwab, ani Hitler.
Twój wujek.
Ani Hitler, ani Kacap. Nie będzie rządzić. Inaczej ruski.
<coughs> I powiedział, dosyć tego. Bierzmy się Polacy do odzyskania. A kiedyś Polak za Polakiem oddawał krew. Oddawał krew!
No, sam powiedziałeś, przepraszam, powiedziałeś nawet dzisiaj, ty jesteś moim przyjacielem.
Oddawał!
Całe te, a jak zaczynacie właśnie ogółem z panem Meksykano, jak powiem, znaczy z kolegą, sorry.
Nie jestem panem.
Ja powiedziałem kulturalnie, bo jestem ogółem normalnym obywatelem. I tak powiedziałeś, że jesteś, a zawsze jak coś do czegoś wychodzi, to po prostu won. Powiedz, ile razy już mnie wyrzucałeś z domu. No powiedz.
Powiedz mnie, ile razy miałeś przynieść wymeldowanie? Ile...
No.
Stój! Ile razy?
To pójdziemy się wymelduje, kurwa.
Ile razy przyciągałeś na Boga?
Co ci będę mówił? Sam kurwa. O, na pewno tego nie robiłem. O, kłamać, kurwa, potrafisz.
Szkoda, że ja zdjęcie nie porobiłem, jak ty klęczałeś.
Ta, srasz. Kurwa. Nie, nienawidzę. Tak samo powiem, jak powiedziałeś, że dla Meksykana nawet powiedziałeś, że Natalka 15 tysięcy zarobiła za filmy, a z Tomkiem co pojechaliśmy 25 tysięcy.
A ile? A ile? A ile?
To nieprawda. I powiedziałeś, że ci adwokat powiedział.
A kto powiedział?
Byłem z tobą i co adwokat powiedział?
Bo on nie chce tobie mówić.
Tak, tak, srak.
Tak? Tak. I powiem tak.
Ty najważniejszą osobą jesteś.
Jeszcze nie koniec. Szanowne Państwo, do was, do Warmianów. Na zakończenie. Bardzo was proszę. Z całego serca. Z całej duszy. Mojej i waszej.
Dzisiaj, ja powiem, dzisiaj ostatni obiad ja robiłem, już ja nic tutaj nie będę robił. Jeszcze robiłem, mówię, chodź, zrobimy kotlety, weź przynieś całe te, ja wszystko, bo nie nagrywałem.
Bo ja tu
A mówię, a co ja będę z chlebem tego kotleta jeść?
już tu mieszkać nie będę. Bo ja tu już
A mówię, idź, ziemniaków obierz, trzeba ugotować. I nawet nie zjadłem tych ziemniaków, ty sam zjesz je.
mieszkać nie będę.
Tak.
Ja
Ile czasu to opowiadasz?
proszę was, pomóżcie mnie.
Ale o, dobrze, dobrze, że ty jesteś. Weź, co napisałeś, że do Tereski nie będziesz chodził, podpisałeś pismo i podpisałeś się i po prostu dałeś do podpisania mi. To jak ja mam podpisywać?
Jak ty ogółem, co napisałeś? A4, pół strony, wszystko wypisałeś, wszystko całe te, podpisałeś się, pieczątkę chyba dałeś i ogółem, co?
Pieczątki nie dawałem.
O, to widzisz, to ja chyba podrobiłem te twoje pismo. I non stop tam znikasz.
Nie podrobiłeś?
Ja mam dom, mama dom mam pilnować? Ogółem to twój.
Powiem i o tym. Chcesz? Tak, szanowne państwo. Napisałem takie pismo, że nie będę chodzić do niej.
Z jakiego względu?
Ze względu, że ją nie chcę znać już.
A już nie.
To już moja tajemnica. Niech w moim sercu zostanie. Krwawiącym, bolącym. Niech zostanie w moim sercu tym. Bo powiem taką sprawę. Krótko powiem.
Przyprowadzaj tak mało latów.
Też
Się śmieją. Oni, ten się bał, to się trzymał. Nie wiadomo. Bo co on dla mnie?
ona dla mnie nie jest wierna,
To dziecko, ja bym jego nie ruszył.
bo też kobiety są niewierne, niektóre. Niewiernie, a zwłaszcza Podlasianki. A zwłaszcza Podlasianki. Podlasianki też są dziewczyny, kobiety takie, że zdradliwe. Zdradliwe.
No w tej chwili to uważam, że obraża nasz pan nasze kobiety.
No pewnie. Ile jest małżeństw, normalnie szczęśliwie żyją.
Przepraszam bardzo, nie obrażam, nie obrażam, tylko mówię prawdę. Mówię prawdę.
Tak, wiem.
Ale niech pan zauważy na to, że jest kupę małżeństw, które się kochają i nie są zdradliwe.
Daj mi takie osoby, które się długo trzymają się.
O, daj. Ty to lubisz pismo?
Tak jak nasi rodzice.
Na przykład moja siostra cioteczna.
O.
Długo? Od ilu lat?
No nie teraz nie przybliżę, ale długo.
Ile lat?
Wszystko by chciał wiedzieć.
No. Nie, niech na YouTubie wiedzą ludzie. 40?
No nie, no to jeszcze
Co to? Ona babcia?
20?
jest starsza ode mnie tylko 2 lata, ale trzymają się bardzo dobrze, są bardzo wierni Kościołowi i tak dalej. Także
Ja ogółem twoją rodzinę całą pozdrawiam.
następne, dzięki ci śliczne.
O, dzięki też. <laughs> Że powiedziałeś dzięki.
No, natomiast nawet
A ja chciałem cię, Meksykanom, cię spytać się. Bo ty powiedziałeś tak, że kobiety są Podlasianie wierne. A ja spotkałem, że nie. Bo tak.
to zależy, jak pan trafi.
Na każdą kobietę trafiłem. Już odpowiadam na pytanie Meksykanina. Jak ja tu przyjechałem, Na Podlasie. A chodziłem do świętego Andrzeja Boboli. Jak spotkałem osoby młodszych i dorosłych, jak siebie obrażają dziewczynę, osoba dorosła dorosłej. Dam przykład nawet. Pytają się jednej, drugiej osoby. Cześć! Buzi, buzi. Jak tam Jolka? A ona zaraz zdechnie. A dobrze jej tak.
To nie mężczyźni tak mają się też całować. Kobiety, koleżanki, przyjaciółki witają się po prostu. W buźki, w policzek dają.
A dobrze tak jej.
Cześć, przytulają się. Ile ja widziałem młodzieży tak robi.
Ale czy dobrze, jak koleżanka potrzebuje pomocy, to trzeba zajść do koleżanki, odwiedzić, nawiedzić tą koleżankę.
No nawiedzić to lepiej nie.
Odwiedzić. Odwiedzić. Zostaw trochę. Odwiedzić koleżankę. Co ona zapytać się potrzebuje? Jakiej pomocy potrzebuje? Może nie da rady dojść do sklepu. Może zakupy dla niej trzeba przynieść. Może trzeba coś takiego zrobić.
O, pociąg jedzie do...
Może trzeba posprzątać, pomóc. Bo jak nie da rada.
O właśnie.
Bo jak nie da rady. Jak jest chora.
Ja 2 dni pod rząd odkurzał tutaj.
A ona, a w tym, pod kościołem, tylko tak.
I całe te wszystko. Nie ma czasu.
Tak jak wspomniałem. Jak Jola, a ona zdycha. A dobrze jej tak. A jak Ewka, to takie przykłady tylko, szanowny Państwu, daję. Ona cholera dobrze stoi. O cholera jasna na jej. Czemu ona nie zdycha?
No właśnie.
A ja tak się prosiłem Boga.
No.
Tak się modliłem. Tylko nie mów nikomu dla niej, to dla ciebie powiedziałem.
Tak. To takie.
A ta zaraz spotyka się z Ewką. Ty wiesz, że Krysia co powiedziała na ciebie. A co? Żeby ty zdechła.
Ty potrafisz dużo rzeczy wymyślać.
Co? Co? Ona tak powiedziała? Tak, ja nie wymyślam. Spotykają się trzech. Krysiu, ty na mnie powiedziałeś, że ja zdechła? Nie, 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 ona! Ona powiedziała!
Czego ty krzyczysz?
Ona powiedziała!
Dzisiaj święto jest, a krzyczysz.
A później do czego dochodzi? Nawet do mordobicia.
Święta. O, ja mogę powiedzieć, powiedział, że świąt żadnych nie będzie, że nie.
Pomiędzy sobą do mordobicia dochodzą.
Pomiędzy kobietami. Czemu kobiety chodzą często gęsto w okularach ciemnych? Czemu się malują?
No, czemu malują się?
A wiesz dlaczego?
Bo to kobiety są. W okularach? Teraz nie chodzą w okularach.
A wiesz dlaczego?
Latem chodzili.
Zamalowują ciemnym siniaki swoje.
O tak, o, już.
Że jedna jak napierdoli dobrze pod oczki. Taż miło jest. Albo najmie kolegę jakiegoś innego przyjaciela i ten dobrze wpierdol da. Dla tej. Bo co ty do mojej miałaś? Bach, bach, bach!
Dziękujemy panu za wywiad.
Nie, jeszcze nie koniec.